Ludzie to Nysa. Nysa to ludzie.
Jak co piątek zaczynamy kolejny odcinek Nyskiej Kroniki Filmowej. Dzisiaj ruszyło miejskie kąpielisko, a jutro pierwsza w sezonie Noc Basenów. Będzie także o kolejnym spektaklu utalentowanych amatorów z Hajduk zagra wiceburmistrz Marek Rymarz. Na koniec powiemy o mistrzach świata z Nysy. Odyseusze z naszego miasta okazali się najlepsi w kreatywnych zmaganiach. Od dzisiaj czynne jest miejskie kąpielisko Frajda. Do naszej dyspozycji znów są basenowe niecki zjeżdżalnie. Synoptycy prognozują niemal afrykańskie upały, więc na weekend ochłoda w wodzie jak znalazł. Kąpielisko będzie czynne codziennie w godzinach od 10 do 19. Bilet normalny kosztuje 9 zł, ulgowy 5, a dla dzieci do lat 7 koszt wejściówki to złotówka.
Zapraszamy. No dzisiaj nasze dzieci odebrały świadectwa. Mam nadzieję, że wszystkie były z czerwonym paskiem i w związku z tym nie będzie problemu, abyśmy się wszyscy spotkali na basenie. Pogoda dopisuje, ciepełko, także wszystko przygotowane i dopięte na ostatni guzik. Zapraszamy serdecznie.
A już jutro kąpielisko zaprasza na dwa wydarzenia. Po raz drugi będziemy mogli oglądać mecz Polaków w strefie kibica. Szanse naszych na awans z grupy czy dobry wynik są co prawda iluzoryczne, ale na pewno nie zabraknie dobrej zabawy, smacznego jedzenia i innych atrakcji. I po cichu liczymy jednak na małą niespodziankę. A już o godzinie 20 rozpocznie się pierwsza w sezonie Noc Basenów.
Z tego się powodu też cieszę, bo prognoza pogody na jutro też jest optymistyczna, także będzie cieplutko i mam nadzieję, że po gorącej atmosferze meczu Polska-Hiszpania również będzie gorąco na basenie, w sensie takim, że będziemy się bardzo fajnie bawić i świętować zwycięstwo Polaków. Trzymajmy kciuki, żeby tak było, jak mówię, żebyśmy mieli przynajmniej te teoretyczne szanse na wyjście z grupy.
Ta impreza zawsze cieszyła się ogromną popularnością. Tak to wyglądało podczas pierwszej tego typu imprezy na kąpielisku.
Say my name, say my name. You acting kinda shady, ain't calling me baby.
Super, jest świetnie, DJ ekstra muzyka, ludzie dopisują frekwencję, jest naprawdę ekstra, super.
Bardzo dobrze się bawimy, powiem Ci, że mało jest takich imprez właśnie na wodzie, gdzie jest DJ, można popływać, jest bardzo ciepło.
Ogólnie jest bardzo fajnie. Woda ciepła, dzieci zadowolone, rodzice też.
Dodajmy, że to pierwsza noc basenów, w sezonie ma być ich przynajmniej kilka.
Tak, no chcielibyśmy, żeby było tych nocy basenów jak najwięcej, tylko tutaj nam warunki dyktuje pogoda i jeżeli będziemy wiedzieli, bo nie będziemy się ustawiali tak jak w poprzednich latach, że na miesiąc przed informowaliśmy wszystkich ludzi o tym, że będzie noc basenów, tylko jeżeli ku temu będzie okazja, to wtedy poinformujemy, że będzie noc basenów.
W dniach 11-13 czerwca w Zabrzu odbyły się indywidualne Mistrzostwa Polski w gimnastyce sportowej mężczyzn. Nyscy gimnastycy jak zwykle nie zawiedli. Filip Wroński został mistrzem Polski w ćwiczeniach na poręczach, wicemistrzem w wieloboju gimnastycznym oraz zdobył 4 brązowe medale na ćwiczeniach wolnych, kółkach, skoku i poręczach. Jego kolega klubowy Patryk Siamro zajął 4. miejsce w wieloboju i ćwiczeniach wolnych oraz 6. miejsce w finale ćwiczeń na koniu z łękami. Gratulujemy kolejnych sukcesów i czekamy na jeszcze. W niedzielę 50-lecie kapłaństwa obchodził proboszcz parafii świętego Jakuba i świętej Agnieszki w Nysie. Jak mówił do wiernych, pomysłów ma na kolejne 50 lat. Goście podziękowali za wieloletnią duszpasterską posługę. Po mszy świętej nie zabrakło kwiatów od parafian, duchownych oraz władz gminy i powiatu. Burmistrz Kordian Kolbiarz podziękował za wkład Mikołaja Mroza w budowanie lokalnej społeczności. Starosta Nyski przekazał pakiet nasion do ulubionego ogrodu prałata. Proboszcz jak zawsze był w dobrej formie, z żartem na każdą okazję. Po mszy zaprosił wiernych na poczęstunek. Mikołaj Mróz kieruje parafią już od 35 lat. Tym samym jest dopiero drugim w powojennej historii Nysy proboszczem Nyskiej Bazyliki po księdzu prałacie Józefie Kądziołce. Nazwisko nowego proboszcza poznamy jeszcze w wakacje. Jubilatowi życzymy dużo zdrowia i pomyślności. Już 3 lipca na deskach NDK powraca amatorska grupa teatralna z Hajduk Nyskich z najnowszą komedią Hajducka Podróż. Śmiechu będzie co niemiara. Na jednej z pierwszych prób do nowej sztuki byliśmy z kamerą już ponad rok temu. Niestety pandemia przesunęła w czasie premierę. Aktorzy z Hajduk Nyskich okazję na pokazanie swoich talentów będą mieć już na początku lipca na gościnnych deskach Nyskiego Domu Kultury. Tym razem zobaczymy przezabawne perypetie hajdukczanek, które po raz pierwszy w życiu wybiorą się na zagraniczną wycieczkę. Kłopot w tym, że żadna z nich nie zna języków obcych. Tu z pomocą przyjdzie boj hotelowy, który liznął trochę języka polskiego. W tej roli sołtys Hajduk Nyskich Jacek Czuchraj. Spektakl reżyseruje Wojtek Meres. Wstęp na wydarzenie jest wolny. Nie musisz grać na gitarze jak Jimi Hendrix, by wziąć udział w tym wydarzeniu. 26 czerwca w ośrodku Akwamarina nad Jeziorem Nyskim zabrzmią największe muzyczne przeboje. Będzie nie tylko granie, ale także śpiewanie. Każdy otrzyma śpiewnik ze słowami i chwytami na gitarę. Będzie można także dobrze zjeść. Początek zabawy o godzinie 20. Kolejny wielki sukces Nyskich Odyseuszy. W połowie maja drużyna z naszego miasta wzięła udział w wirtualnym finale ogólnopolskim Odysei Umysłu. Podczas tego wydarzenia utalentowani młodzi ludzie zdobyli tytuł Mistrzów Polski i uzyskali prawo do reprezentowania naszego kraju na wirtualnych finałach światowych.
Wzięliśmy udział w Odysei Umysłu. Nie wiedzieliśmy jeszcze wtedy, czy ona będzie wirtualnie, czy stacjonarnie. Ostatecznie okazało się, że wirtualnie, więc wzięliśmy udział w wirtualnym finale ogólnopolskim.
Tam udało nam się zdobyć pierwsze miejsce w naszej kategorii, zdobyliśmy Mistrzostwo Polski i tym samym otrzymaliśmy prawo do reprezentowania Polski na finałach światowych, również wirtualnych, więc mieliśmy tydzień, żeby szybko przetłumaczyć nasze rozwiązanie, dodać napisy, zrobić całą dokumentację, wysłaliśmy, no i później już tylko czekaliśmy na wyniki.
Podczas samych zmagań nyska młodzież zmierzyła się z wyzwaniami, które wymagały kreatywnego podejścia i otwartego umysłu.
Musieliśmy wysłać nagranie naszego filmu i film miał trwać, nie mógł przekroczyć 15 minut i w nim miało być zawarte nasze nagranie, występ oraz streszczenie, takie wytłumaczenie pewnych elementów spektaklu. Drugą częścią konkursu jest problem spontaniczny, który w tym roku również odbywał się internetowo. I wyglądał on tak, że dostaliśmy o określonej godzinie, dostaliśmy mailowo link do platformy, na której odbywał się konkurs i mieliśmy ograniczony czas, by na zadane pytanie dać 35 odpowiedzi.
Naszym poszło znakomicie, co zaowocowało tytułem Mistrzów Świata. Zdobyła go drużyna w składzie Kasia Paterek, Adam Jarząbek, Jakub Stadnik, Damian Palzer, Adam Kowalski i Maciej Jeleń. Opiekunem ekipy jest niezmiennie Agnieszka Jarząbek.
W tym roku spotykanie się było trudniejsze niż zazwyczaj, dlatego że te kontakty były ograniczone, były pewne zastrzeżenia. Zwłaszcza, że część z nas jest studentami, część jeszcze w liceum się uczy, więc trzeba było pogodzić szkołę z Odyseją, ale jak się chce, to wszystko można.
Teraz nyscy Odyseusze czekają na medale i puchar, które mają przyjść pocztą.
Nadal czekamy, aż przyjdzie puchar oraz medale. Prawdopodobnie będzie to chyba w ciągu najbliższego miesiąca lub dwóch. No i zobaczymy, jak to w ogóle będzie wyglądało. Z niecierpliwością czekamy.